Dzień dobry, witam serdecznie zodiakalne wagi w Waszym wielkim horoskopie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Postaramy się tutaj wyciągnąć takie najważniejsze informacje z kart dotyczące właśnie Waszego e, najbliższego roku, tego, który już się rozpoczął. E, zobaczymy, jak e, to wszystko będzie się dla Was układało. Pamiętajcie, że są to energie ogólne. Natomiast oczywiście zapraszam bardzo serdecznie, ponieważ wznawiam już po przerwie świąteczno-noworocznej pracę na kanale. Zapraszam serdecznie osoby, które mają taką potrzebę do zamawiania czytań rocznych indywidualnych. We wszystkich sferach życia, oczywiście bez limitu pytań, do każdej ze sfer. W cenie pięćdziesięciu złotych horoskopy roczne są już dla Was dostępne, kochani. Można sobie zamawiać. Mój adres mailowy znajdziecie jak zwykle w opisie pod filmem. Przed chwileczką miałam taką zagwozdkę, ponieważ zapaliłam świeczkę i ta świeczka mi po prostu zgasła, tak, tak sama z siebie, nagle, ni stąd, ni zowąd. Zastanawiałam się, czy mam w ogóle robić dla Was ten przekaz, ale postawiłam sobie karty, czy robić, czy nie robić. Wyszło, że robić. Także nie wiem, czego symbolem jest ta um, gasnąca świeczka. No może czyjaś świeczka właśnie zgasła. Dla kogoś zgasła, dla kogoś innego mogła się zapalić. Taki naturalny, agrarny porządek świata. E, naturalny cykl życia i śmierci. E, może to właśnie był znak, a może <laughs> jakiś dobry duszek tutaj pomaga mi w tym czytaniu, e, siedzi tutaj przy mnie i zrobił mi takiego psikusa i mi po prostu <laughs> świeczkę zgasił, no ale ja jestem uparta, no więc zapaliłam sobie jeszcze raz i robimy to czytanie dla Was. Zobaczymy, co z tego czytania nam tutaj wyniknie, drogie wagi. Ja jeszcze tylko przypomnę, zapraszam i zachęcam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, dlatego że wtedy po prostu jesteście na bieżąco, dostajecie informacje o tym, co jest aktualnie na kanale publikowane, po prostu nic Wam nie umknie, więc to jest jak gdyby i w moim, i w Waszym interesie. Dla mnie to jest o tyle ważne, że po prostu widzę, że to, co robię, ma sens, że jest jakiś odzew z Waszej strony, że komentujecie, subskrybujecie, interesujecie się. To jest dla mnie zawsze e, jakaś taka dodatkowa motywacja do pracy. Ok, kochani, patrzymy sobie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co dla zodiakalnej wagi nam się tutaj pokaże ciekawego. Zaczniemy, kochani, od takiego e, najważniejszego wyzwania, które czeka Was właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Co będzie właśnie największym wyzwaniem dla Was, czyli dla zodiakalnej wagi. O, karta cesarzowej. No to jest ciekawa sprawa, ponieważ w wielu aspektach może być ta karta rozpatrywana. Dla niektórych po prostu wyzwaniem będzie macierzyństwo, zajście w ciążę.
Wszystko to, co związane właśnie z procesem tworzenia nowego życia, zarówno w takiej fazie jeszcze prenatalnej, jak i no, w momencie, kiedy to życie już zostało wykreowane, czyli na przykład poród. Dla niektórych może to być po prostu poród poprzez cesarskie cięcie, którego na przykład panie się boją. Nie wszystkie kobiety też planowały taki, taki poród, takie rozwiązanie. Ja na przykład tak miałam, że wszystko wskazywało od początku na to, że będzie poród naturalny. Ja zresztą chciałam mieć naturalny poród, nigdy w życiu o cesarce nie myślałam, aczkolwiek no, z przyczyn też niekoniecznie zdrowotnych, bo byłam zawsze zdrowa i, i tutaj nie było jakichś takich wskazań medycznych za cesarką, natomiast przyczyna była tak naprawdę prozaiczna, bo moja córka no, była ułożona pośladkowo, nie chciała się do samego końca odwrócić głową w dół. E, obecnie w momencie, kiedy rodzi się pierwszy raz, no to właśnie e, szpital przyjmuje taką e, wykładnię, że tutaj no, od razu jakby ordynuje się cesarskie cięcie. Z góry jest to po prostu narzucone, nie za bardzo mamy możliwość tutaj z tym nawet dyskutować. Także chcąc, nie chcąc, no po prostu miałam tę cesarkę, więc rozumiem te wszystkie kobiety, które nie chcą, ale muszą. Cesarzowa to jest też takie dążenie do niezależności, niezależności osobistej, niezależności materialnej. Nie, dla niektórych będzie to po prostu zakładanie własnych biznesów i to na pewno będzie duże wyzwanie, bo jeżeli już wcześniej się nosiliście z taką myślą, żeby ten biznes założyć i troszeczkę pandemia jakby Wam pokrzyżowała te plany, rok dwa tysiące dwudziesty mógł być takim czasem dla Was, kiedy po prostu te decyzje odłożyliście na bliżej niesprecyzowane później, właśnie ze względu na pandemię, być może no, baliście się ruszyć, wystartować z jakimś swoim biznesem, ponieważ no, głównie dookoła Was zauważaliście takie sytuacje, że ludzie raczej biznesy zamykali, no bo niestety dopadał ich po prostu kryzys. Ludzie nie mieli pieniędzy na utrzymywanie swoich biznesów, zwłaszcza jeżeli by miało chodzić o branżę beauty, branżę taką gastronomiczną typowo, turystyczną, przewozową. No tutaj ludzie, można powiedzieć, nieźle w roku dwa tysiące dwudziestym oberwali niestety za sprawą tej globalnej sytuacji. Więc Wy możecie mieć naprawdę tutaj dużą zagwozdkę, czy faktycznie iść za tymi swoimi planami, rozwijać coś własnego, jakiś własny biznes, działalność, firmę, cokolwiek, zaczynać tutaj działać w tym temacie, no skoro sytuacja na świecie jest niepewna i to na pewno będzie dla Was wyzwaniem. Z jednej strony jakby wszystko przemawia za tym, że warto by było coś swojego tutaj pokazać, bo jesteście dobrzy w tym, co robicie, macie szansę się wybić i to wygląda tak obiecująco.
Z drugiej strony, no, nie wiecie, czy ten poród właśnie zakończy się tutaj powodzeniem, ten przysłowiowy poród, symboliczny poród, czyli urodzenie nowego projektu, urodzenie nowej pracy. Jakby tutaj to będzie dla Was wyzwaniem, żeby postawić na swoją niezależność. Każdy będzie gdzieś tam kombinował, żeby się jednak trzymać tego, co stare, co dobrze znane, co może nie jest do końca rozwijające, ale daje jako taki byt, daje jakieś zabezpieczenie, więc na pewno z jednej strony dla Was niezależność będzie w cenie, będzie czymś, co, do czego chcielibyście dążyć, z drugiej strony będzie dużym, dużym wyzwaniem, bo no, nie są to czasy takie, gdzie ryzyko jest łatwo podejmowane i tutaj na pewno każda decyzja będzie gruntownie, gruntownie przemyślana. Dla niektórych wyzwaniem będzie relacja z kobietą, być może matką, jakąś ważną kobietą w waszym życiu. No najczęściej właśnie cesarzowa pokazuje żonę, matkę. To jest taka archetypiczna karta właśnie pokazująca te dwie postacie, najważniejsze tak naprawdę w naszym życiu. Więc dla niektórych będzie tutaj niewątpliwie jakiś rodzaj konfrontacji z taką kobietą. Jeżeli jesteście mężczyznami, to też wyzwaniem może być po prostu małżeństwo wasze. Małżeństwo, które już jest, które już funkcjonuje, ale także no, wstąpienie w związek małżeński może wiązać się z licznymi wyzwaniami. Natomiast ta oblubienica już tutaj jakby tak na was czeka, ona już wygląda was, także być może wszystko postanowione, wszystko tak naprawdę zapięte na ostatni guzik, trzeba tylko iść, złożyć przysięgę, wykonać. No i dla niektórych to właśnie może się okazać takie e, najtrudniejsze, e, może się okazać największym wyzwaniem. A jak zodiakalne wagi na to wyzwanie odpowiedzą? E, Super, ósemką monet, bardzo dobrze. Przygotujecie się starannie do czegoś, sporządzicie jakieś plany, będziecie mieli pomysły bardzo dobre, będzie Wam się chciało pracować, tutaj pary jakby zapału Wam nie zabraknie, jest ta silna taka energia ziemska, będziecie też skłonni zainwestować w jakieś przedsięwzięcie, więc myślę, że koniec końców, jeżeli by chodziło właśnie o te działalności i tak dalej, to mimo wszystko będzie dużo osób, które zaryzykują, które postawią wszystko na jedną kartę. Z jednej strony będzie to ryzyko właśnie związane w ogóle z wejściem na rynek, z czymś swoim własnym, z rozwojem firmy. Z drugiej strony będzie to wszystko też miało taki staranny plan. To będzie oparte na racjonalnych przesłankach. W ósemce monet planujemy, w ósemce monet ustalamy strategię, zawsze jesteśmy przygotowani, mamy tak zwany plan B, plan C i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zabezpieczamy tyły. To nie jest wszystko robione na chybcika. Tutaj jest też dokładna kalkulacja, czy mi środków wystarczy, czy to tak rzeczywiście powinno wyglądać, jak mogę się zabezpieczyć na wypadek, gdyby to mi nie poszło i tak dalej, i tak dalej. No tu jest taka naprawdę energia rzetelności, przemyślności, ale też taka bardzo duża przedsiębiorczość mi się pokazuje zawsze w ósemce monet, czyli są to osoby, które naprawdę potrafią robić pieniądze, nie są takimi ryzykantami, którzy powiedzmy, a niech się dzieje wola nieba, po prostu rzucam się na coś, na głęboką wodę, nie znając tematu. To jest bardzo solidne przygotowanie gruntu i to jakby tutaj rzeczywiście u Was ma szansę zaprocentować, że Wy, jeżeli wyjdziecie z czymś, to to będzie dobrze przygotowane, to będzie dobrze zorganizowane, to będzie solidne. No i dzięki temu też macie szansę utrzymać się na powierzchni. Jeżeli by chodziło właśnie o przygotowywanie się do roli matki, o której powiedziałam wcześniej, to w ósemce monet widzę po prostu taki syndrom wicia gniazda. Przygotowanie, zapinanie wszystko na ostatni guzik, tutaj łóżeczko, tutaj ciuszki, przygotowujemy się, kupujemy, poczyn- jakieś transakcje dokonujemy. To są rozpoczęte właśnie takie przedsięwzięcia finansowe, inwestycje na przyszłość, w dobro dziecka, w dobro naszej rodziny. Malujemy pokoik, remontujemy dom, przygotowujemy. No tutaj są po prostu robione naprawdę, naprawdę solidne przygotowania. Nic Was tutaj w tej energii jakby nie będzie w stanie zaskoczyć, bo będziecie ubezpieczeni jakby na, na każdą ewentualność. Czyli jesteście jakby dobrze przygotowani do tego swojego wyzwania i pomimo tego, że się go boicie, to myślę, że tutaj śmiało rozprawicie się z tym. Zobaczymy sobie teraz, jak będą wyglądały dla Was, dla zodiakalnej wagi poszczególne miesiące roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak to będzie wyglądało? Zodiakalna waga, poszczególne miesiące roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zaczynamy oczywiście od stycznia. Na styczeń pokazuje się szóstka pucharów. Tutaj jest to taka, taka nostalgia, melancholia, może jakieś pozytywne wspomnienia, życie jakąś przeszłością, także otaczają Was w tym okresie ludzie, którzy w zasadzie należą do przeszłości, ale gdzieś tam jeszcze czujecie jakieś sentymenty, może jakieś takie rozprawki karmiczne trzeba będzie tutaj ostatecznie dokonać, z kimś zakończyć pewne tematy, z kimś jeszcze raz coś przeżyć, z kimś coś uzdrowić. Ogólnie szóstka też jest cyfrą równowagi, więc tutaj nie spodziewam się jakichś większych burz dla Was, po prostu takie kończenie pewnych tematów, rozprawianie się z nimi. Tak, i luty już przynosi Wam jakiś rodzaj otwarcia, bo tutaj mamy kartę świata, czyli nowe możliwości, wchodzi nowe, wchodzą nowe zajęcia do Waszego życia, nowe osoby przychodzą, nowe kontakty, Wy się rozwijacie w jakiś sposób. Ta karta daje Wam bardzo duże takie nieograniczone możliwości. Także w lutym Wy możecie w jakiś sposób eksplorować świat, czyli gdzieś tam wyruszyć, pojechać w jakąś podróż. Dla niektórych mogą to być podróże poślubne, jeżeli faktycznie w styczniu na przykład byłoby małżeństwo, to mogą to być podróże poślubne, mogą to być przeprowadzki, zmiany miejsc, może to być właśnie wypuszczenie na rynek swojego produktu, czyli luty taką, takim jest miesiącem, gdzie można by było właśnie coś zaczynać, coś działać w materii własnego biznesu. Co w marcu?
W marcu jak w garncu <laughs> i u Was rzeczywiście takie palenisko pod garncem się pokazuje, czwórka buław. Marzec będzie bardzo takim miesiącem rodzinnym, bliskim, pełen właśnie takich dobrych, pozytywnych emocji, spędzony w gronie rodziny, w gronie najbliższych. Tutaj pielęgnujemy to ognisko domowe, tu może właśnie też dziecko przychodzić na świat, czyli ten taki ostatni element szczęśliwej rodziny. Marzec jest dla Was właśnie taki, taki miły, ciepły, nawet niezależnie jaka tam będzie aura, to u Was właśnie to domowe ognisko tutaj płonie i będzie płonęło. W kwietniu dla zodiakalnej wagi, o zobaczcie, tutaj mamy ósemkę pentakli. Ósemka pentakli to jest dokładnie ta sama karta i tutaj coś tak lawinowo po prostu przybywa. To mogą być środki, które przybywają do Waszego domu, czyli jakiś po prostu większy zarobek, jakieś większe pieniądze w kwietniu mogą się szykować, zwrot z inwestycji, coś, co po prostu bardzo mocno i dynamicznie zasili Wasz budżet domowy. Możecie otrzymać jakieś środki, dotacje, może coś na dziecko otrzymać, jakieś tam, wiecie, becikowe i tak dalej, ci, którzy się spodziewają. No a dla innych to jest właśnie tutaj ruszenie z tym planem, wdrożenie tego biznesplanu, czy zaplanowanie jakiejś transakcji. Od kwietnia właśnie dynamicznie sprawy finansowe powinny iść do przodu. Co w takim razie pokaże się w maju? Na maj mamy dziesiątkę mieczy i tutaj kończy się jakaś trudna sytuacja dla niektórych. Sytuacja trudna przede wszystkim pod kątem takim psychicznym, bo dziesiątka mieczy to jest sfera naszych myśli. Przestajemy o czymś myśleć, o czymś, co nas bardzo tutaj bolało, męczyło. Być może zakańczamy jakieś ważne etapy w naszym życiu, odcinamy się od czegoś, co było źródłem bólu. Być może tym źródłem bólu była niepewność o przyszłość naszej rodziny i naszego domu, bo tutaj właśnie zaczyna ruszać sprawa w kwestiach finansowych i od razu mamy dziesiątkę mieczy w maju, także tak jakby ten trudny okres zamartwiania się już tutaj dobiega końca. Już wychodzimy z tych takich szarości, z ponurych myśli. A co przynosi Wam czerwiec, drogie wagi? Czerwiec tak, dokładnie, bo tutaj w dziesiątce mieczy faktycznie wychodzimy, a czerwiec przynosi szóstkę mieczy, czyli eksplorujemy nowe lądy, wychodzimy z nowymi możliwościami, karta brama, która otwiera przed Wami nowe podwoje. To jest też takie bardzo mocno intuicyjne podejście do, do swoich spraw zawodowych, do życia w ogóle. Pójście gdzieś w jakieś nowe miejsce, w nowe rejony. Też mogą być tutaj w czerwcu dla Was przeprowadzki czy zmiany pracy, ale także nawiązanie bardzo intensywnych kontaktów, wymiana wzajemna informacji. Dużo tutaj może być związane z handlem, czyli coś sprzedajemy, coś kupujemy, przeprowadzamy inwestycje. Jeżeli pracowalibyście właśnie w handlu, byłaby to wasza taka koronna branża, no to tutaj rzeczywiście macie szansę się rozwijać i na rynku się pokazać z dobrej strony, zaprezentować jakby szerszemu gronu swoje usługi. To jest też takie wyjście właśnie z tego trudniejszego okresu.
Lipiec, sierpień, czyli miesiące wakacyjne dla Was. W lipcu mamy królową buław, kobietę bardzo przedsiębiorczą, która ma swoje priorytety i idzie do celu. A w sierpniu mamy pazia mieczy. Słuchajcie, no albo tutaj jakaś kobieta w lipcu odegra bardzo dużą rolę, jeżeli o Was chodzi. Czasami jest to po prostu kochanka wkraczająca do związków, ale jeżeli by to było na gruncie zawodowym, to może być kobieta, która Was zmotywuje do działania, pokieruje, pokaże Wam, wskaże jakąś drogę. Taka mentorka po prostu. No, jeżeli to jest Wasza energia, to Wy będziecie właśnie takimi osobami energetycznymi, energicznymi przy okazji. W lipcu będziecie po prostu zabiegać o swoje. No, będziecie nie do zdarcia. Tutaj Wam jedne, powiedzmy, drzwi zamkną, Wy za chwileczkę wielkim kopniakiem po prostu otworzycie sobie drugie. Teraz tak, sierpień natomiast paź mieczy, czyli mogą być właśnie, może być dziecko, może też się pojawić dla niektórych wag w sierpniu dziecko, może być, mogą być jakieś problemy przy porodzie, niewielkie powikłania, ale to powinno się wszystko i tak pozytywnie rozwiązać, także tym się absolutnie nie przejmujcie, ale może też być problem jakiś z waszym dzieckiem, w sensie, że dziecko jest krnąbrne, jeżeli macie starsze dzieci, no to one po prostu będą sprawiać w sierpniu problemy. Bo to jest też okres wakacyjny, jeżeli nie będziecie z dziećmi wyjeżdżać i chcecie na przykład popracować, no to to może być problemem, że nie ma za bardzo co zrobić z dzieckiem, jak mu zorganizować czasu, żeby to dziecko się też nie nudziło, a żebyście wy mogli pracować. To tu może takie właśnie takie kwestie mogą się pojawić. Ewentualnie w sierpniu możecie mieć po prostu przykre dyskusje z kimś młodszym od was, po prostu. Kto nie rozumie waszych argumentów, kto za bardzo się nie stara, może być taki leniwy, czasem coś tam powiedzmy błyśnie inteligencją, ale zasadniczo no niewiele tutaj robi, bardziej mówi, bardziej to jest taka osoba, która ma gadane, ale no niewiele z siebie daje. Wrzesień, co we wrześniu czeka zodiakalne wagi? A tutaj mamy dziesiątkę pentakli. Dziesiątka pentakli to jest przede wszystkim stabilna sytuacja finansowa, kończenie jakichś ważnych projektów, z których po prostu popłyną pieniądze. Tutaj mamy też takie właśnie, takie, takie też wartości rodzinne, szczęśliwa rodzina, spokój w rodzinie, więc może tu jakoś od września już właśnie z tym dzieckiem też sytuacja będzie wyjaśniona, ułagodzona. Październik dla zodiakalnej wagi. Tutaj nam się pokazuje cesarzowa. No zobaczcie, to jest ta wasza karta wyjściowa, to wasze wyzwanie, czyli w październiku jakby to wyzwanie tutaj będzie takie najbardziej doniosłe, tutaj się dokona. Październik może być właśnie też dla niektórych okresem, kiedy zostaną matkami, czy, czy właśnie ten wasz biznes tutaj zostanie założony w październiku, bądź w październiku będzie taki szczyt, kiedy on będzie się ugruntowywał i tutaj trzeba będzie sobie spraw bardzo dokładnie przypilnować. Też małżeństwo wasze może być ważne w październiku z jakiegoś powodu. W listopadzie Co w listopadzie dla zodiakalnej wagi? A to jest karta magika. No i super. Listopad będzie taki, że co sobie tam nie wymarzycie, nie wymyślicie, to wszystko Wam się uda świetnie osiągnąć, zrealizować. Będziecie pełni pasji i takiej mocy twórczej, też przeświadczenia o, o własnej mocy, że ja faktycznie mogę zmieniać świat, że ja mogę zmieniać swój świat, swoją rzeczywistość, że to, co sobie wymyślę, mogę wdrożyć w życie, że no jak to się mówi, mam tę moc. <laughs> No i grudzień, kochani, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A tu z kolei pojawia nam się ósemka mieczy, jakaś klatka, taka mentalna, czyli e, nie mamy pomysłu, jak wyjść z jakiegoś problemu, z jakiejś sytuacji. E, I to przez grudzień może Was faktycznie przetrzymać jakby ta sytuacja, że faktycznie będziecie bez pomysłu. Natomiast być może właśnie dopiero rok dwa tysiące dwudziesty drugi przyniesie tutaj rozwiązanie tej zagadki, co zrobić, żeby właśnie z jakiegoś trudnego momentu waszego życia wyjść. Teraz, kochani, postawię jeszcze karty na takie najważniejsze momenty dla Was w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tylko musicie chwileczkę zaczekać, bo sobie tutaj nie przygotowałam tych kart. Chodzi o karty czasu, więc ja na chwileczkę odejdę i przyniosę je po prostu. Zaczekajcie chwilę. O, dobra, już mam, już, już zasiadam ponownie i już mam te karty. No nie wiem, jakoś sobie tak nie przygotowałam, bo robiłam porządki też tutaj u siebie na stoliku. Karty po prostu powędrowały do pudełek, powędrowały później do większych pudełek. <laughs> No i jakoś sobie sprzątnęłam te, które akurat mi są potrzebne. Zobaczymy teraz najważniejsze dla Was momenty, drogie wagi, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jakie są najważniejsze momenty? Jakie są najważniejsze momenty dla Was? Jakie są najważniejsze momenty dla Was? Ok, fajnie nam się to pokazało i tutaj zwłaszcza ta ostatnia karta się będzie zgrywała z tym, co pokazało się też w tym rozkładzie na dwanaście najbliższych miesięcy. Pierwsza karta to jest czwartek. Czwartek tutaj jest pokazany jako piąty dzień tygodnia, dlatego że pierwszym dniem tygodnia w tej talii jest, jest niedziela. Natomiast tutaj wszystko, co związane z czwórką, z czwartym dniem tygodnia, z czwartym dniem miesiąca, czy też z piątym dniem tygodnia, z piątym dniem miesiąca, też będzie dla Was istotne. To może być, czekajcie, o, Aha. Tutaj mi upadła karta i już ją z daleka widziałam, więc to będzie karta właśnie na ten czas, to jest koło fortuny. To też może być kombinacja, słuchajcie, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, nie wiem, czterdziesty piąty dzień w roku, pięćdziesiąty czwarty dzień w roku. Pokazuje nam się na ten czas koło fortuny, czyli tutaj jakaś um, odmiana losu bądź nowy, lepszy etap w ogóle w życiu, czy też po prostu w waszych finansach. Dla niektórych to właśnie to koło fortuny oznacza, że tutaj zaczynamy sami pracować na siebie. To jest właśnie to wyzwanie cesarzowej, że my od tej pory jakby sterujemy tym kołem. My w tym momencie wyznaczamy sobie pewne trendy i do nich dążymy. Drugi okres, który nam się tutaj ważny dla Was pokazał, to jest właściwie okres, który już trwa, bo to jest od dwudziestego drugiego grudnia. dwudziestego drugiego grudnia się zaczął, dziewiętnastego stycznia będzie nam się kończył, czyli ten okres, który jest teraz, to też może być czas dziesięć tygodni, dziesięć miesięcy, ale dla niektórych to teraz właśnie dzieje się bardzo ważny czas. A co takiego się dzieje? Zobaczmy, co teraz ważnego się dzieje w Waszym życiu. Aha, Królowa Buław, czyli niektórzy z Was nabierają przekonania, że mogą czegoś dokonać samodzielnie. To jest właśnie ta budząca się u kobiet energia bogini, energia po prostu kobiecości, przeświadczenie, że ja sama mogę dokonać tutaj wiele. Dla ogółu, czyli także dla mężczyzn, jest to po prostu budowanie poczucia własnej wartości. Teraz właśnie, że ja mogę faktycznie z czymś samodzielnie ruszyć, mogę zyskać niezależność, nie potrzebuję tutaj na swojej drodze mentorów, doradców, ja mogę samodzielnie po prostu działać. No, Królowa Buław to jest też taka karta po prostu kobiety <laughs> uprawiającej seks, więc też tutaj może dojść do zapłodnienia w takim jakby romantycznym nastroju. Szybko tutaj ogień, czyli libido będzie działało, jakieś szybkie, spontaniczne akcje mogą być. No i wiadomo, jak to się może skończyć, jeśli tego byście chcieli, no to <laughs> jest sprzyjająca okazja. Natomiast ostatnia karta pokazuje nam właśnie przełom października-listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czas panowania Skorpiona, może też być osiem tygodni, osiem miesięcy, licząc od tej chwili, ale ten czas właśnie październik-listopad, tam się pokazywał, tu się pokazywała Wam cesarzowa, czyli to Wasze wyzwanie, więc to będzie na pewno dla Was ważny czas. Październik, listopad na pewno będzie ważnym czasem w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I dlaczego? Dlaczego? A, bo Królowa Denarów, no właśnie, no właśnie, z takiej e, kobiety, która sobie poszalała, wychodzi nam stateczna żona i stateczna matka, kobieta odpowiedzialna, ale też kobieta, która e, zbudowała coś własnego, własną firmę, własne imperium, jest niezależna finansowo. Tutaj ona dopiero podejmuje działania, tutaj ona dopiero pokazuje, że jest zdolna do tego, żeby coś samodzielnie robić. Tutaj natomiast już właściwie osiągnęła pewną pozycję, osiągnęła swój cel. Oczywiście to nie znaczy, że od października, listopada macie jakby e, osiadać na laurach i już nic więcej nie robić. Absolutnie. Zawsze jest coś do zrobienia, zawsze możemy się w jakiś sposób rozwijać. E, dobrze. No i cóż, i zobaczmy jakąś radę dla zodiakalnej wagi. Rada dla zodiakalnej wagi na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Taka ogólna dla Was porada. Wskazówki. E, <laughs> no nic nie widzicie, bo się odbija tutaj, zaraz Wam przeczytam. Proś o rady, Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. E, to nie tylko chodzi o, o takie wskazówki ze strony opatrzności wszechświata, ale tutaj jest ta sowa, mądra głowa. E, wskazówki też czerpiemy po prostu z życia codziennego. Czasami nawet nie prosimy kogoś o radę, ale inna osoba powie coś takiego, co nam otworzy jakby pewną szufladkę i będziemy wiedzieli, gdzie to dopasować. Dla nas to będzie ważna informacja, nawet jeżeli ta osoba nie mówiła tego z taką intencją, żeby nas w jakiś sposób pouczyć i nam dawać po prostu jakieś porady, to my to potraktujemy jako istotną wskazówkę. To jest też takie uczenie się na błędach innych, wyciąganie wniosków właśnie z pozycji innych osób. Jeżeli zwłaszcza są to osoby, które coś osiągnęły w życiu, no to warto je w pewien sposób naśladować, uczyć się od nich, nie kopiować oczywiście, bo, bo tutaj powinniście też znaleźć jakiś swój taki indywidualny styl, żeby poczuć się w tym dobrze i poczuć się w tym swojsko. Natomiast ym, dobre zachowania, pozytywne zachowania, jakieś takie ogólne wskazówki ym, warto tutaj kultywować, warto, warto pobierać właśnie od tych osób, które już pewną drogę przeszły, a wy na przykład jesteście na początku tej drogi. Zawsze warto właśnie z tej mądrości, z tych wskazówek korzystać. Nawet w tej swojej samodzielności, nawet w takim dążeniu do indywidualizmu, to mimo wszystko pewne wskazówki oczywiście trzeba to też filtrować przez takie nasze własne sito, podchodzić w pewien sposób krytycznie do tego, co usłyszymy, ale przynajmniej część tych rad na pewno są to jakieś cenne wskazówki, które należałoby w swoim życiu niewątpliwie stosować. Dziękuję serdecznie zodiakalnym wagom. Życzę Wam udanego nowego roku, udanego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia.